Elo, elo. Chciałbym wam powiedzieć, że teraz znalazłem taką gierkę, że po prostu szkoda gadać. Gra jest takim sztosem kompletnym, ja po prostu nie mam pojęcia, e, jak ta gra w ogóle ma wyglądać, ale to jest po prostu taki sztos w ogóle. Patrzę na Steama, szukam sobie jakiejś gierki o wikingach, myślałem, żeby sobie kupić, nagrać sobie na kanał, taką najdłuższą serię na kanale chcę zrobić, jak z tej gry, jeżeli wyjdzie. Ponieważ będę, będę chyba pierwszy, który, znaczy może nie pierwszy, nie będę pierwszy, to na pewno, ale chodzi o to, że będę mieć e, jak najwięcej odcinków, najdłuższa seria na moim kanale to będzie, moim zdaniem. Będę robił z niej tyle odcinków, że po prostu będziecie <laughs> żygać tym na moim kanale, po prostu tyle odcinków zrobię z tej serii, że to jest po prostu szok. Zobaczcie sobie te trailery te, tej serii, więc yy, w tym momentach niektórych będę wam przerywał ten trailer, żeby powiedzieć coś, ale naprawdę zobaczcie sobie. Patrzcie na to. Widzicie to?
The wolf laying in its den is never as hungry as the wolf fighting to survive.
To jest nienormalne.
To all of you fighting battles alone, remember our ancestors in the harsh wilderness.
Patrzcie, co się dzieje. Widzicie to? Tą grę nawet, za, za tą grę mogę nawet dać dwie stówy, no. Dam dwie stówy za tą grę, jeżeli tyle będzie kosztowała. Normalnie.
To all of you going against the grain, battling the naysayers, better fight and fall than to live without hope. You might learn to survive and not let your worries and hopelessness stand in your way. Be mighty and keep strong.
Patrzcie, jak to wygląda w ogóle, cała grafika w tej grze.
Be mighty and keep strong. The long road is hard, but go you must. For he who has traveled far and endure well is led to the greatest end of the journey. Be mighty and keep going. Be mighty and keep going. It will be worth it in the end. And if you stand by your own trial and not by what others say, the right folk and kin will show up in your life. You won't be a lone wolf forever. Get out there and hunt it down.
Hey, guys, this is Black Rose Arts.
No, ja nie wierzę w to. Ja do przewinę troszeczkę.
What we are making going to launch the first of our closed test.
Tutaj są takie rzeczy.
Now we're working at the most attacks according to the direction fighting period and controls well as well.
W ogóle miała wyjść w dwa tysiące dziewiętnastym, ale oni ją tak dopracowują.
Parrying is great. However, press your still determined by the amount you pull back your bowstring.
To jest ten stary trailer tej gry jeszcze. Te, teraz w ogóle jest szok, to szokiem ta gra.
There is an All these features we decided supports both camera views.
Zaraz wam pokażę resztę z tej gierki.
Allow you to focus on the battle unfolding before you.
Patrzcie, tu, tu macie bronienie się tarczą na przykład.
In this video, the H U D has been removed entirely for the sake of when you're that we plan to implement as much interactive development.
Tak to wygląda. Tutaj w ogóle będą jakieś rzeczy ciekawe w tej grze. No po prostu szok moim zdaniem.
We respect our community and decided to let the backers the date for the beta you to look like a boss.
To jest nienormalne.
Your spirit have a great
Zaraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Patrzcie, jaki, jak, jakie tak będą walki. Jezu, ja się nie mogę doczekać normalnie. Patrzcie to. Normalnie szok, po prostu szok.
The real-time attacking dodge in in
To jest po prostu... Można potem sobie chyba postać tworzyć w ogóle, jeżeli się wejdzie do gry.
faster than others.
Coraz lepsze bronie można tam będzie chyba wykuwać, coś takiego. Są screenshoty już, ale pokażę wam teraz Steama, jak to wygląda na Steamie, jeżeli chcielibyście, jeżeli chcecie, macie zapał do gierki. Tak się nazywa gra w ogóle. VALHALL się nazywa gra. E, puszczę wam tutaj pierwszy filmik, oczywiście na starcie. Tutaj pokażę wam pierwszy filmik z tej gry. Tak to wygląda. Odin is dead. Thor potrzebuje ciebie. Nowa, nowy mod, znaczy now, nowa gra, znaczy chodzi o to, że nowy, no nie wiem jak to nazwać. Kurde, coś tam. <laughs> Nowy Mjolnir, Mjolnir teraz tutaj. No tu mamy logo VALHALL, kozackie. Tu macie kolejny filmik. To było chyba, nie? Tak, tam to było.
closed test, and our loyal backers
To jest to samo, tylko że tu jest na Steamie pokazane akurat. E, tu macie różne screenshoty z tej gierki. Takie, które są tutaj. Screenshoty różne.
supported us. Thank you guys. You can take a look at our very first trailers or old dev blog.
E, patrzcie, gra z wczesnym dostępem. Uzyskaj natychmiastowy dostęp i zacznij grać. Zaangażuj się w, po w powstawanie gry. Ta gra jest... Ta gra, która jest oferowana w formie wczesnego dostępu, nie została jeszcze ukończona i do momentu pełnego wydania może ulec zmianom. Jeżeli gra w jej obecnym stanie nie interesuje Cię, sugerujemy poczekać, aż prace nad nią zostaną ukończone. Dowiedz się więcej, tutaj mamy.
Dlaczego wczesny dostęp? Tutaj mamy jakiś po angielsku. Polski język nie jest obsługiwany, ale raczej chyba będzie obsługiwany. Jak nie, to trudno, no ale tak i tak kupię tą gierkę, jeżeli wyjdzie. Eee, to jest po prostu sztos. No, określam to sztosem. No zasługuje na to miano sztosa, po prostu ta gra jest szokiem kompletnym. Jak to wyjdzie, to nie wiem, czy to nie będzie tutaj em, mega grą, taką kozacką. Dużo osób będzie pewnie to nagrywało. Em, na pewno nie wiadomo, kiedy ta gra wyjdzie. Nie wiadomo, nie wiadomo. E, ale jest język angielski tutaj obsługiwany. Rosyjski jest na przykład. No. E, więc to wiadomo. Na pewno będzie jakieś spolszczenie do gry, to na pewno, więc na pewno będę sobie pobierał jakieś spolszczenie, na pewno będę próbował pobrać spolszczenie do gry, jeżeli gierka wyjdzie. Na pewno ktoś tam stworzy jakieś spolszczenie. Nawet może nie najlepsze będzie, ale żeby było przynajmniej jakiekolwiek spolszczenie do gierki, to wtedy sobie kupię. Ale polski język też powinien być chyba obsługiwany. Powinien raczej, powinni też zrobić polski język kiedyś tam, więc no to naprawdę spoko. Myślę, że gierka wam się spodoba, jeżeli będę ją nagrywał na swoim kanale. Jest mega, po prostu jest mega. Ehm, no nie wiem, co tu więcej mówić o gierce, ale link oczywiście do Steama tej gierki, ten link macie tu w opisie, jeżeli chcecie sobie wejść, zobaczcie sobie, jak gierka wygląda. No ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli chcecie serię z tej gierki, zostawiacie tutaj jak najwięcej łapeczek, no i po prostu będziemy lecieć z seryjką. Myślę, że to będzie najdłuższa seria na moim kanale, jeżeli ta gra wyjdzie. No i dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się do następnych i elo, elo. Siemano wszystkim.